I teraz siedli?
No to pewnie ćwiczenia są. O.
No.
Może ewakuacja kogoś skądś tam. To powinien polecieć.
No, było tu, jeszcze jest tam na dole jakiś pomarańczowy. O, idzie następny. Prowadzi go. Ty, a może taki skazaniec w takim pomarańczowym kombinezonie
Tak, to są ci, ucieczka skazany na śmierć.
z Alcatraz. <laughs>
To jest skazany na śmierć.
Tak, i oni uciekają, popatrz, polic, no.
Oni uciekają teraz. Ale pa, i to jest prawda, że najczęściej przy latarni, pod latarnią.
Tak, no.
I tam jest przecież jednostka policyjna i oni, że oni nie widzą, że im więźniowie uciekają.
Spod nosa. I to najgroźniejsi, tak.
I to jeszcze na jaskrawo, tak, na jaskrawo ubrani i pod nosem helikopter, oni udają, że nie widzą go. O, patrz, zwiewają.
O, o, no. Siup, no.
No, patrz, siup i zaraz będzie. I zaraz, i dzisiaj trzeba jedynie słuszne wiadomości oglądać, że nie wiadomo jakim cudem niebezpieczni przestępcy zwiali z Wrocławia, z Kozanowa.
I teraz odleci z nimi. I później będzie w wiadomościach. Tak.
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
To ten, jak mu tam, kto tu miał mieszkać?
997.
Trynkiewicz, tak?
No, Trynkiewicz.
No i patrz.
No.
Siadł i odleci.
I zaraz odlecą. Trzeba balkon zamknąć, żeby nam do domu nie wlecieli.
Się nie zmieści drzwiami.
Ale po drabince może zejść.
Helikopter się drzwiami nie zmieści. Nie odleci.
Ale oni mogą po drabince zejść.
O.
O, i już lecą. I tyleśmy ich widzieli. Czy mam nagrany moment ucieczki, to muszę do telewizji polskiej wysłać z odpowiednią opłatą. I oni po rejestracji dojdą, kto to był.
Po rejestracji czego?
Samolotu.
Mhm.
DW 7428X.
Już go nie ma. No.